Cześć, tu Gosia.
Miłosz.
My właśnie wracamy ze sklepu.
Znaczy.
Cyk.
<laughs> No.
Właśnie wracamy ze sklepu. No i kupiłam sobie dwa kwiatki. Te dwa kwiatki kupiłam sobie w nagrodę, bo byliśmy też po drodze się zarejestrować do dentysty. Także musiałam się jakoś pocieszyć.
I walczyłaś o cenę w kasie.
Tak, i walczyłam o cenę, ale to opowiem wam w domu. Pokażemy wam jeszcze, jakie kwiatki były fajne w sklepie, w którym byliśmy. No i były naprawdę spoko cenach. A więc tak rozpoczyna się strefa roślin w Auchan. Zaczyna się od sukulentów, ale one mnie nie interesowały, bo zobaczyłam w oddali te pnącza epipremia. Epipremia złociste i Enjoy. One były w cenie dziewiętnaście złotych i naprawdę były ładne okazy, ładnie wybarwione. Dalej były takie dracenki i hamedorki. Ja od razu pobiegłam do tych dracenek, bo wpadła mi w oko ta limonkowa. I na jej zakup się właśnie zdecydowałam, jak później zobaczycie. Ona była w cenie dziewięć złotych, a hamedorki były po pięć złotych. Dalej były takie piękne kalate, ogromne okazy i one, nie uwierzycie, były po dziesięć złotych. Takie przepiękne, kusiły mnie, ale nie, bo słabo ostatnio u mnie rosną te kalate. Następnie przeszłam do tych takich dużych roślin. Tutaj były alokazje, monstery minimy, jakieś filodendrony i takie piękne, zdrowe okazy. Uwierzycie, były za czterdzieści pięć złotych. Tutaj liść ogromny jak moja głowa. Tutaj już jestem w drugiej alejce. Tutaj są same duże rośliny, jakieś monstery, draceny. Wielkie kaktusy wystają. To są chyba wilczomlecze, z tego co widzę. Tutaj widzę też jakaś alokazja przyciągła moją uwagę. A tutaj jakaś taka zniekształcona zebrina. Nie wiem, czy to taka odmiana, czy to tak specjalnie. Albo może uszkodzone, nie wiem. Tutaj zwróciły moją uwagę też takie hamedorki z wariegacją, bardzo ciekawe. No i cel mojej podróży, czyli Syngonium Milk Confetti za czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Każdy kupił sobie jakieś zabawki dla siebie. Tak? Miłoszu?
No co? Kablem będę cię lał.
Tak.
Taki kupiłem długi.
Tak. Jak pokazywaliśmy Wam kwiatki w sklepie, jakie były, no to widzieliście już, co kupiłam. Uległam i kupiłam sobie dracenkę taką z przebarwieniami. To jest napisana odmiana, dokładna nie jest. Jest dracena mix, ale spodobała mi się, bo jest taka inna. No i właśnie potrzebuję takich kwiatków trochę na ciemniejsze stanowisko, bo wszystko mam na, wystawione na parapetach, a na półkach niezbyt chcą mi rosnąć kwiaty, także mam nadzieję, że ta dracenka mi tam ładnie wypełni tło.
Podoba Ci się dracynka?
Wygląda tak egzotycznie.
Tak ładna jest.
Jak jakaś palma czy bambus.
No.
A na górze ma taką fryzurkę.
Pokaż.
Co mam, co mam swojego wyciągnąć?
Teraz poka- pokaż widzom teraz, co Ty sobie kupiłeś.
No, to nie wiem od czego zacząć.
No.
<laughs> Może od kabla pięciometrowego Ethernetu, żeby podłączyć sobie komputer.
Tak, bo Miłosz podłączał sobie telefon jako router do komputera i w kółko zapominał tego telefonu do pracy.
Tak. Bo mam tak sprytny router albo laptop, że z wszystkimi urządzeniami się łączy oprócz mojego jednego laptopa, a że mam dwa komputery, jeden stacjonarny, drugi laptop, to potrzebuję dwa kable, a miałem jeden.
No.
No i
Tak.
dlatego taki zakup dzisiaj.
Dobra, teraz moja kolej. Jak ostatnio Wam mówiłam o Syngonium Milk Confetti, że mi się nie podoba i go nie chcę. Także uległam i sobie kupiłam. Takie o. Ale kupiłam go tylko dlatego, że był za piętnaście złotych i
Był jeszcze taniej niż ostatnio.
tak, był jeszcze taniej niż ostatnio i też były takie biedaki zniszczone, wysuszone, że kupiłam go też z litości, bo dlaczego one mają umrzeć, jak to się już wyprodukował?
Wyprodukował.
No produkują je z tkanek pewnie.
Smutne, że tak to nazwałaś.
No. Dlaczego ma?
Wyhodował, byś powiedziała, a nie wyprodukował.
Tak, wyhodował. Dlaczego, dlaczego ma umrzeć takie biedne syngonium? A one kiedyś, poczekaj, one kiedyś były takie drogie.
Dobra, teraz moje.
To muszę je podlać, bo zobaczcie, jaki on ma pieprz. No dosłownie masakra. Także uratowałam z litości.
Teraz moje.
Tak, teraz miłość.
Wielkie chipsy. No co?
No.
Są moje ulubione. Chili i limonka.
Tak.
Lacey Strong. No to, to tyle moje.
No nie.
To, to, to wspólne jest.
Czekaj. Tak, jeszcze kupiliśmy sobie paluszki z sezamkiem, bo tak, i w ogóle chcemy kupić takie grube paluszki z sezamkiem, jak zawsze babcie miały, no nie?
Ostatnio nie wiedzieliśmy, co chrupać. Ja pamiętam takie z sezamkiem, że były totalnie oblepione.
Takie... Tak. Jeżeli wiecie, gdzie kupić takie paluszki, takie grube, oblepione sezamkiem, to będziemy wdzięczni, bo polujemy na, na nie już od dłuższego czasu.
Trochę ziemi się wysypało.
Wiem, ale to nic.
Jak to nic.
Wsypiemy to do nóżki później. No i jeszcze byłam w Rossmannie i kupiłam sobie swoje ulubione takie rzeczy, które używam i w sumie ja używam te trzy rzeczy cały czas plus bronzer.
Mi, na mnie nie patrz, ja nie wiem, co to jest.
Tak. Kupiłam sobie tusz do rzęs, mój ulubiony i wiem, że dużo ludzi go lubi, z Lovely, taki żółty, w żółtym opakowaniu. No w środku jest czarny, ale on jest najlepszy.
<laughs>
Tak, moja ulubiona kredka do brwi, też z Lovely. Ja mam numer dwa, ona nie jest ruda, także jest spoko.
Jest najlepszy.
Tak.
Tak powiedzieć, jakbyśmy co najmniej nam za to płacili.
No nie mamy żadnych współprac reklamowych.
Tak, dlatego reklamujemy za darmo.
Tak, i kupiłam jeszcze korektor pod oczy, bo ja nie używam podkładu ni nic, tylko korektor pod oczy.
Najlepszy.
No i też wzięłam ten z, Lo- z Lovely numer jeden. No teraz używam Bell, ale ten też kiedyś miałam i też był spoko.
To już nie możesz nigdy powiedzieć, że inny jest najlepszy.
Tusz, tusz ten jest najlepszy. Używałam wiele, ale ten jest najlepszy.
Jakby ci ktoś chciał kiedyś dać współpracę, to musisz mówić, że jest numer dwa.
Nie, jak ktoś mi będzie chciał dać współpracę, to będzie rzetelna ocena, czy dorównuje temu tuszowi.
<laughs> Tak.
Tak. Bo już mam takie, widzisz, mam tak resztkami pomalowane.
No więc, no więc po, będziesz mówić, porównamy teraz z najlepszym na rynku.
Mm, tak. No nie wiem, no z tych, co używałam, może są jakieś lepsze, wiesz.
<laughs> Dobrze.
No. Także to jest...
No i trochę ziemi nam zostało jeszcze.
Tak. Także tak wyglądają nasze zakupy. Miłosz znowu u Leki kupił chipsy. Ja byłam twarda i nie wzięłam swoich ulubionych chipsów. A namawiał mnie twardo.
Mm, chipsy.
Nie można, będziemy grubi.
Będziemy chodzić na spacery po zakupy.
Tak.
No.
Nie wiem, czy te kwiatki trzeba przesadzić, jak myślisz? Nie trzeba chyba. Dam je do osłonki i poczekają do wiosny, bo nie mają źle. Po prostu są przesuszone. Jeszcze pokażemy Wam, jak y, podlewam storczyki, ponieważ...
Wielką gnojową.
Gnojową.
<laughs>
Ponieważ y, wczoraj przygotowałam sobie nawóz ze skórek banana, tak jak mówiłam y, w odcinku, jak, jak dbam o rośliny.
Poka go. No poka go z boku. Nic nie widzę. Tam w środku pływają... O, jest teraz widać banany zalane wodą.
Tak. Ja ten y, właśnie nawóz ze skórek banana przygotowuję tak, że zazwyczaj w tym słoiku wrzucam sobie dwie skórki banana, zalewam je ciepłą wodą y, i zostawiam na noc i następnego dnia podlewam. Można zostawić na dwa dni i mi się nic nie stanie, jednak dłużej bym nie polecała zostawić, bo może Wam to zacząć pleśnieć.
Albo jak wystaje skórkę banana ponad wodę.
Tak, to też właśnie może zacząć pleśnieć. No i taki nawóz jest yy, bogaty w fosfor i potas, co bardzo dobrze zrobi naszym roślinom kwitnącym, także storczyki zaczynają kwitnąć, to im się należy. No i ja właśnie ten nawóz będę sobie przelewać do konewki, żeby nie narozlewać, jak podlewam te kwiatki. Ja nie rozcieńczam, bo te storczyki nie były nawożone wcześniej niczym, a nadmiar i tak im tego nawozu wyleję, to im nie zaszkodzi.
Kapnęło ci na blat.
Trudno.
Dam zbliżenie, żeby widzieli, jak tracisz nawóz cenny.
Praca jest co dzień lamus.
A z czegoś innego jeszcze można tak domowo robić?
No był odcinek.
Ze skórki pomarańczy?
Nie.
Hmm, to jaki?
No można robić też napary z różnych ziół, ale to będą odcinki następne. Nie, nie, nie psuj kontentu.
Nie spoilerować mówisz?
Tak.
Dobrze, to dzisiaj tylko banan.
Tak, dzisiaj tylko z banana.
O, patrzcie, jak smakowicie wygląda.
Tak. Akurat taki dwulitrowy słoik, widzicie, starczył mi na tą standardową konewkę z Ikei, którą dostałam w prezencie od teścia. Nalałam, żeby nie rozlewać, a i tak rozlałam.
I rozlewasz.
Trudno, wytrzemy. No i podlewam sobie z tym storczyki normalnie. Ja podlewam od góry, ale dużo osób też namacza storczyki. Jednak ja nie jestem zwolenniczką yy, namaczania storczyków, ponieważ właśnie możemy sobie przenosić w ten sposób szkodniki. A jak widzieliście odcinek o tarcznikach, ja mam problem z tarcznikami na storczykach niestety.
One są takie gigantyczne, te robale.
Tak, także nie chcę tego przenosić i szkoda by mi było wylewać za każdym razem tą wodę namaczając storczyki. Także podlewam je od góry, a później nadmiar tej wody po prostu sobie wyleję.
Wypiję.
Wyleję.
Hmm.
No i jeszcze tutaj mi się przypadkiem nalało trochę do środka storczyka, nie jest to zbyt dobre, ale jemu nic nie będzie. To jak się Wam naleje, po prostu wystarczy wylać, żeby ta woda tam nie stała, bo on może Wam zacząć gnić od tej wody. Jeszcze pokażę Wam ten najpiękniejszy storczyk mój. Tutaj jeszcze ciemno.
Ciemno dzisiaj.
Tutaj jeszcze mam te dwa storczyki. Także widzicie, ja mam dużo storczyków, bo lubię storczyki.
A dzisiaj, dzisiaj było tak jasno i nagle pyk, zgasło światło.
Tak. Mm, widzicie, jak pochwaliłam tego storczyka, że on cały czas kwitnie, ile wypuścił pączków dalej? To jest jakiś fenomen ten storczyk.
On lubi, jak się do niego mówi.
Mm.
Już Małgorzato.
Już.
Skończyliśmy przygodę.
Skończyliśmy przygodę kwiatkową, kwiatki podlane. Świąteczny kadr z choinką.
Tak, do kosza ją wyrzucimy.
Tak.
Znaczy na dwór odstawimy.
No na dwór i będzie na przyszły rok.
To jest taka recyklingowalna.
Tak. Jak zawsze Wam mówimy, co możecie nam napisać w komentarzu. Także ja jestem ciekawa, czy też kupujecie czasem roślinki z litości, bo Wam szkoda, jak marnieją w sklepie.
Jakie chipsy lubicie najbardziej?
Tak, i Miłosz jest ciekawy, jakie chipsy lubicie najbardziej.
No. Lejsy Strong. A kiedyś się pomyliłem, bo ja myślałem, że tylko jedne są Lejsy Strongi.
Nie.
Kupiłem sobie o smaku golonki.
Golonki.
Zamiast moich ulubionych. Potem tak każdy jeden kęs żałowałem. Tak.
Tylko Lay's Max paprykowe są najlepsze.
<laughs> Karbowany.
Tak, karbowane.
Bo ten, jak to było? Nieważne jaki smak, ważne, że karbowany.
No.
Wtedy już jest o dziesięć razy lepiej.
Tak. I prosimy, żebyście zostawili nam lajka i suba. Jest nam bardzo miło. Doceńcie to, że byliśmy odważni i nagrywaliśmy dzisiaj w miejscu publicznym.
Ty to traktujesz jako osiągnięcie.
Tak, to było osiągnięcie. Wy- wyższy level bycia influencerem.
Ty do influencerki jeszcze ci daleko chyba. No to?
Ty jesteś wielki youtuber, influencer.
Tak.
Tak.
Zero współprac mam.
Jeżeli interesujecie się grami, możecie wejść na kanał Miłosza. M K jeden zero zero jeden, tak?
Dobra, już uspokój się.
Tak.
Jest w opisie.
Tak, jest w opisie. No. To pa.
No, trzymajcie się.